Na taką wiadomość czekało wielu mieszkańców sołectwa Czetowice.
W ostatnim czasie podpisano umowę na przebudowę drogi gminnej właśnie w Czetowicach. Wyremontowany zostanie odcinek o długości ponad dwieście sześćdziesiąt metrów.
Dla nas ta droga była bardzo ważna. Ja zaczynałem swoją karierę sołtysa od dwa tysiące trzynastego roku. I od tej pory zacząłem o tą drogę walczyć z mieszkańcami. Tam, wie pan, jest bardzo niedobrze, jak jest tam deszcz. Deszcz pada, ulewy, tam jest bardzo podmokło i po prostu są kałuże i przez to mieszkańcom już tak to dobitnie dobiło, że yy, po prostu no, nie mogli przejeżdżać, tam są takie dziury, były do, bo wybijane z tego destruktu.
To nie jedyna inwestycja, która w ostatnim czasie jest związana z Czetowicami. Niedawno zaglądaliśmy także, jak wygląda remont drogi powiatowej z Bielowa do Czetowic.
Żeśmy jako y, wspólnie Bielów, Czetowice, Dobrosłów, Budachów, też jeszcze do pana starosty byłego, naszego burmistrza Garczyńskiego pisaliśmy o tą drogę, o remont tej drogi i tak dalej. I była wyrażona zgoda, że będą na to środki, natychmiast będzie ta droga robiona. Pani starościna poparła to i właśnie ta droga została po prostu wykonana. A że jest teraz będzie o wiele, wiele lepiej się nam poruszać wszystkim, to nie tylko dla nas Czetowic, ale ościennych wiosek i to jest bardzo dobra inwestycja.
Prace na drodze gminnej mają ruszyć pod koniec czerwca.